Nadeszła wiosna. Musimy pamiętać o czterech punktach obsługi kosiarki, aby nie robiła nam ona kłopotów podczas sezonu i koszenia. Musimy pamiętać, że kosiarka musi mieć świeże, czyste paliwo, trwałość paliwa około trzydziestu dni. Musimy zadbać o filtr powietrza, musimy zadbać o świecę zapłonową i o świeży olej w silniku. Wymiana filtra powietrza jest bardzo prosta. Wystarczy otworzyć tutaj obudowę filtra powietrza i ukazuje nam się filtr powietrza. Jak widać po zeszłorocznym sezonie jest brudny. Należy go po prostu wyrzucić. Zakładamy nowy filtr powietrza. Ja sobie przyszykowałem już nowy filtr powietrza. Musimy pamiętać o tym, żeby nasączyć go olejem. Nie może być suchy, bo nie spełni swojej roli. Musi być nasączony czystym olejem silnikowym. Jak to robimy? Nasączamy go olejem, który używamy do silnika. Kilka kropel oleju na gąbkę nalewamy i wyciskamy do tego stopnia, żeby był cały nasączony olejem. Po takim nasączeniu i wyciśnięciu tego oleju zakładamy ponownie filtr powietrza do podstawy filtra powietrza. Zamykamy obudowę i mamy zakończoną operację wymiany filtra powietrza. Tutaj mamy silnik nowej serii pięćset. Mamy również starszego typu silniki. To jest seria pięćset, tutaj też jest seria pięćset, ale starszego modelu. Tutaj mamy w tym silniku starszego typu również filtr gąbkowy. Aby wymienić ten filtr, musimy odkręcić jedną śrubę trzymającą cały filtr powietrza. Jest to bardzo proste. Wykręcamy śrubę, wyjmujemy i zdejmujemy całą obudowę filtra powietrza. Po otwarciu filtra, obudowy filtra mamy filtr. Wyciągamy go z obudowy. Jeśli jest brudny, wyrzucamy, zakładamy nowy. Jeśli chcemy, możemy wyprać i nasączyć od nowa olejem taki filtr powietrza. Potem zamykamy obudowę, wkładamy do środka oczywiście filtr, zakładamy z powrotem do silnika, przykręcamy śrubę mocującą. Nie dokręcamy zbyt mocno, żeby nie pękła obudowa. Mamy wymienioną, wymieniony filtr powietrza. Pokażę Państwu jeszcze wymianę filtra powietrza w kolejnym silniku. Jest to już seria sześćset pięćdziesiąt. Jest tutaj śruba mocująca. Odkręcamy śrubę mocującą, wyciągamy filtr powietrza razem z pokrywą. Tak wygląda filtr powietrza. Pamiętajcie, nie możemy tego filtra powietrza dmuchać sprężonym powietrzem. Czyścimy go tylko na zasadzie ostukania go o twardą powierzchnię i sprawdzamy pod światło, czy widać przez papier światło. Jeśli widać, filtr jest ok. Jeśli nie widać, filtr musimy wyrzucić i zamontować. Montowanie filtra powietrza jest bardzo proste. Wkładamy do obudowy, wkładamy, wpinamy obudowę do dolnego mocowania i wkręcamy ponownie śrubę, również nie dokręcając zbyt mocno.
Mamy jeszcze silnik, który ma pewne udogodnienia, żeby nie trzeba było używać narzędzi. Proszę zwrócić uwagę, w tym okienku mamy widoczny filtr powietrza. Jeśli będzie zanieczyszczony, będziemy to widzieli. Na bieżąco możemy kontrolować jego stan. Kolejne udogodnienie to jest ta, ten żółty motylek, który odkręcamy zamiast śrubokrętem to po prostu palcami. I tak samo jak w poprzednim silniku wyciągamy filtr powietrza razem z pokrywą i sprawdzamy filtr powietrza. Jeśli jest czysty, zakładamy z powrotem i montujemy do silnika. Dokręcamy delikatnie i operacja jest zakończona. To jest naprawdę bardzo proste. Paliwo. Pamiętajmy, że paliwo ma trwałość około trzydziestu dni. Jeżeli chcemy, aby paliwo było dalej zdatne do użytku dłużej, musimy dodać taki dodatek Briggs and Stratton do paliwa. Luzujemy sobie jeden koreczek w tym dodatku, ściskamy buteleczkę, przelewamy dziesięć mililitrów i wlewamy tam zawartość do kanistra. Paliwo z dodatkiem ma teraz trwałość około dwóch do trzech lat. Proszę pamiętać, że nie możemy dolewać paliwa do gorącego silnika. Po zgaszeniu silnika musimy odczekać minutę, dwie i dopiero możemy odkręcić zbiornik paliwa. Odkładamy sobie korek w czyste miejsce, żeby się nie zanieczyścił i wlewamy paliwo do zbiornika, pamiętając o tym, że nie możemy przepełniać. Musimy nalać około centymetra poniżej szyjki wlewowej. Mamy już nalane paliwo. Wkręcamy z powrotem korek paliwa. To jest naprawdę bardzo proste. Świeca zapłonowa. Świeca zapłonowa musi być wymieniona raz w sezonie lub co sto godzin pracy. Aby wymienić świecę zapłonową, musimy ściągnąć fajkę ze świecy. Następnie musimy kluczem poluzować świecę i dalej możemy już ją wykręcać palcami. Jak widać, świeca w zeszłym sezonie popracowała troszkę. Musimy zastąpić ją nową świecą. Nową świecę musimy na początku wkręcić palcami, żebyśmy nie zniszczyli gwintu głowicy. Także załapujemy ją i dokręcamy do oporu i później dociągamy ją kluczem. Zakładamy fajkę na świecę do, aż usłyszymy charakterystyczne kliknięcie i operacja jest zakończona. To jest naprawdę bardzo proste.
Wymiana oleju w silniku. Aby wymienić olej silnikowy, musimy na początku zdjąć fajkę ze świecy zapłonowej. Jest to tylko w celach bezpieczeństwa, żeby silnik nie uruchomił się samoistnie. Później wyciągamy filtr powietrza razem z obudową, żeby nie zalał się resztkami paliwa. Odkręcamy bagnet wlewu oleju, odkładamy w czyste miejsce i przechylamy kosiarkę w celu wylania oleju. Przechylamy, aż olej zacznie nam się wylewać. Już nam się olej wylewa. Olej wymieniamy w silniku co dwadzieścia pięć do pięćdziesięciu godzin pracy, w zależności od tego, co mówi instrukcja obsługi. Musimy o tym pamiętać. Nie możemy oleju też wymieniać rzadziej niż co sezon. Także albo raz w roku, albo dwadzieścia pięć, albo pięćdziesiąt godzin pracy. Obserwujemy podczas wylewania się oleju, żeby nie rozlał się na poza pojemnik i czekamy, aż olej wyleci całkowicie z silnika. Po wylaniu oleju z silnika stawiamy kosiarkę z powrotem na kołach. Wycieramy okolice wlewu czystą szmatką i możemy przystąpić do nalewania świeżego, czystego oleju S E trzydzieści. Wlewamy olej powoli, żeby nie wychlupał nam się tutaj z miarki, z wlewu, żeby nie wyleciał. Wlewamy prawie całą butelkę, jeśli jest to olej Briggs and Stratton zero przecinek pięć litra i sprawdzamy poziom oleju, wkładając miarkę oleju. Poziom oleju w silniku Briggs and Stratton musi być zawsze na maksimum. Tutaj mamy jeszcze troszeczkę za mało, muszę jeszcze troszkę tego oleju dodać. Za każdym razem trzeba zwrócić uwagę, żeby nie wkładać brudnego bagnetu do silnika. Zawsze musi być wyczyszczony, żeby nie zabrudził nam oleju. I mierzymy ponownie. Teraz poziom oleju mamy prawidłowy. Możemy zakończyć, włożyć bagnet i zakończyć tę operację. Teraz musimy pamiętać o tym, żeby ponownie zamontować filtr powietrza. Założyć osłonę filtra powietrza, zapiąć ją i założyć fajkę na świecy aż do kliknięcia. To jest naprawdę bardzo proste. Uruchomienie silnika. Po wykonaniu wszystkich czynności obsługowych możemy przystąpić do uruchomienia silnika kosiarki. Musimy pompkę primera nacisnąć trzy do pięciu razy. Przyciągamy dźwignię hamulca do rączki kosiarki. Łapiemy za linkę rozrusznika, pociągamy do, delikatnie do chwili, aż poczujemy pierwszy opór. I teraz możemy energicznie uruchomić silnik poprzez pociągnięcie.
Proszę pamiętać o tym, że linkę rozrusznika po uruchomieniu silnika odprowadzamy z powrotem do tego uchwytu. Nie puszczamy jej po uruchomieniu, swobodnie tylko odprowadzamy do tego uchwytu. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę zielonych, gęstych trawników.